Hubert Hurkacz przegrał w finale w Genewie z Novakiem Djokovicem i jest mi z tego powodu bardzo smutno. To był kapitalny mecz, ponad trzygodzinny maraton zakończony wynikiem siedem pięć, sześć siedem, sześć siedem, czyli tiebreakiem trzeciego seta, czyli teoretycznie tym, co najlepsze w tenisie, no ale niestety Hubert grał kapitalne spotkanie do momentu, kiedy przyszło rozegrać tiebreaka. I to się tyczy tiebreaka seta drugiego i tiebreaka seta trzeciego. W trzecim secie Hubert prowadził z przełamaniem, ale nie dał rady dowieść tego prowadzenia do samego końca. Wielki sukces Novaka Djokovica, bo zdobył swój setny tytuł w karierze. Przed nim jest tylko Roger Federer, który ma sto trzy tytuły i Jimmy Connors, który ma sto dziewięć tytułów. Na sto tytułów Djokovica składają się dwadzieścia cztery zwycięstwa w turniejach wielkoszlemowych, czterdzieści wygranych turniejów A T P tysiąc, piętnaście A T P pięćset, trzynaście A T P dwieście pięćdziesiąt, siedem razy wygrywał A T P Finals, czyli turniej na zakończenie sezonu. No i oczywiście raz w poprzednim sezonie to, co dla niego w karierze prawdopodobnie najważniejsze, czyli złoto olimpijskie w Paryżu. A po finale podczas ceremonii Djokovic skierował w stronę Huberta słowa pełne szacunku i pełne uznania. Dziękuję za to, że jako człowiek jesteś inspiracją dla mnie i dla nas wszystkich. Wszyscy, którzy być może cię nie znają tak dobrze, zasługują na to, by wiedzieć, jak miłą, pełną szacunku i szlachetną osobą jesteś. Przyznacie na pewno, że usłyszeć takie słowa od wielkiego mistrza to jest duża rzecz. Trzeba pochwalić Huberta za ten tydzień, bo w drodze do finału nie stracił seta, wygrał pierwszego seta. Pewnie liczyliśmy na to, że to prowadzenie w trzecim secie uda się dowieść, ale najważniejsze jest to, że Hubert jest w dobrej formie, nie tylko tenisowej, no bo nawiązać rywalizację i rozegrać ponad trzygodzinny mecz na mączce z Novakiem Djokovicem to jest rzecz wielka, ale przede wszystkim, że Hubert jest zdrowy i że to kolano, prawdopodobnie problemy z tym kolanem już po prostu minęły. Trzymamy kciuki za Huberta podczas Roland Garros. Tam w pierwszej rundzie trudne zadanie, bo mecz z João Fonseką, ale wierzę w to, że po tym jak Hubert zaprezentował się w Genewie, będzie dobrze i będzie w stanie wygrać to spotkanie z młodym Brazylijczykiem.